Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony XD Ludzik Pro gracz i dzisiaj pokażę wam, jak mieć dotknięcie, jak mieć pokazane dotknięcie, jak ja, widzicie? Więc lajkujcie, subujcie, a my idziemy do odcinka. Po pierwsze, wchodzimy w ustawienia. Po drugie, schodzimy i mamy takie coś jak system, jak informacje o urządzeniu. Wciskacie informacje o urządzeniu, później wciskacie 70 razy albo nawet i więcej razy model. Nie, przepraszam, numer komplikacyjny wciskacie 70 razy. 70 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 11, 12, 13 i tak dalej, i tak dalej. I macie tą kropkę. Tą kropką można dużo zrobić. Wciskacie to 70 razy i później możecie sobie robić, co tylko chcecie. I pokażę wam, jak się połączyć z Supercell ID. Wchodzimy w Brawla. Czekamy chwilę, jak nam się załaduje Brawl.
Where will I put my friend?
Później wchodzicie w trzy paski. Tu w trzy paski. Supercell ID. Wchodzicie. Macie tak coś jak Super ID. Supercell ID. Wciskacie to.
Wciskacie zarejestruj się, wpisacie swój e-mail, drugi raz e-mail i później wam przyjdzie do Gmailu kod weryfikacyjny. Jak to zrobicie, macie już to. Oczywiście to jest moje drugie konto, więc ID wpisujecie swoje. I już macie pomału, co pomału. To nie. Pomału, co pomału macie do mnie prośby, tak. Co dzisiaj w Brawl Stars? Już sporo misji. Jak wam tłumaczyłem, tak się właśnie robi to w następnym odcinku. Pokażę wam, jak, no pokażę wam, no to nie wiem, pokażę wam, jak mieć właśnie YouTube'a, ale Diskeepa i Shortmakera. Do Shortmakera to już nie musicie mieć, ale YouTube'a możecie mieć. Google Play chyba mówiłem. Możecie zobaczyć. Bardzo was przepraszam, jakaś, ale jest chory. YouTube'a. Chcecie. Mogę nawet wam teraz pokazać, jak chcecie. Tak, mogę wam pokazać. Wchodzicie w YouTube'a. Takie coś. Macie. Creative Shortcut. Wciskacie to. Wciskacie. Wciskacie dalej. Dodaj. Widzicie? Wciskacie dodaj i już macie YouTube'a z Google Play. To tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mnie, bo bardzo mnie nie subskrybujecie. Mam 2 subskrypcje, to bardzo dziękuję. I kto chce mnie zasubskrybować, to proszę zasubujcie i lajkujcie i napiszcie komentarz. A ja wam dziękuję. Ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do jutra na kolejnym odcinku z Brawl Starsa i Nulsa Brawl Starsa. Wam się podobał odcinek? Napiszcie w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Do zobaczenia.